To jest pierwszy dzień przygody Klopa i Kiśla, czyli dwóch kaczek. Zobaczcie, jak nam poszło w pierwszym dniu naszej przygody. Mamy w pierwszym odcinku Survival, moi drodzy, budujemy wioskę swoją. Będziemy mieli, nie wiem, Kaczkowice, Kaczkolandię, zobaczymy, jak to nazwiemy. Na razie zbieramy materiały i y, teren, tak? Trzeba znaleźć, tak?
Dokładnie.
Dokładnie, zbieramy. A przypomnij, y, Kaczeł, co, co mają zostawić ten? Tutaj nasi ten? Ziomeczkowie.
Stawcie suba i lajeczka, jeżeli chcecie więcej takich filmów.
No, nawet jak nie zostawicie, to będą, ale cii, nikt nie musi wiedzieć. Dobra, nie wiem, ty robisz crafting, czy ja mam zrobić crafting? Gdzie ty w ogóle kopiesz?
Tutaj.
Gdzie? A!
Ale my chyba musimy więcej gadać, nie?
No właśnie! Musimy więcej gapać, y, y, gadać, moi drodzy! Kopiemy kamień teraz. Tutaj, proszę bardzo, kopiemy kamień. Ja wykopię też yy, na piecyk, żebyśmy mieli do przepalenia.
Tak jest.
Tam, tam chyba nic nie ma. Nie wiem. <clears throat> Nie wygląda, jakby tam coś było.
Idę sprawdzić.
Tu mamy węgiel, więc git, mega mocne.
Wungiel, wungiel, jej.
Os? Dobra, ja wychodzę już stąd i nie wiem, szukam jakiejś wioski czy czego.
Chodź, tu jest jakaś polana. Ej, ty mnie widzisz?
No ja, ja jak kopałem kamienie, kamie, kamienia. Tu mamy lasing dębowy i brzozowy. Znaczy no jest, jest jedna brzoza. Ej, chyba że tutaj zbudujemy sobie domek jakiś już, bo czemu nie? Bo to jest ładnie nawet.
Patrzcie.
Ej, zbudujmy tutaj już coś. Ja mam dwa tego, dwa, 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 dwa wełny. O, brązowe mam essa? Gdzie ty jesteś? O, rzucam.
A takie?
O, nie mam innego mięsa. Ja w sumie, póki y, buduję sobie, ty tam zbierasz materiały, sprawdzę, ile mają nasze shorty wyświetleń, bo widzowie, nagrywamy shorty i możecie sobie je obczaić, zostawić lajka, żeby, żeby więcej osób zobaczyło.
E, polecam.
Polecam. No są takie, takie, które są teraz tak jakby w modzie, o tak.
Są trendowe, że tak powiem.
No ja mam, ja mam siedem złotych marchewek.
Ja mam małe jedzenie, jakbyś mi jedzenie przyniósł.
Czy, że nie, no ja też nie mam. I tutaj w ogóle żadne, żadnego tego nie ma. Zwierzaka, to są tylko moby.
Dobra, widzowie.
Właśnie, trzeba content, właśnie.
Trochę rozluźniliśmy. E, ogółem mamy już na e, w sumie dwa sety full żelazne i na toolsy diaksowe.
Jest. Jest, jest like. Ja idę szukać tego, jedzonka.
Ja kopię aktualnie diamenty, a Kisiel wam pokażę później, jak wygląda, jak się rozbudowuje nasze miasto.
Na razie tutaj, chłopie, nawet nie widzę żadnych zwierząt, nie? Ja widzę po prostu, chłopie, melony i mam dziesięć arbuzów.
Zawsze coś.
Ej, ale ocean tutaj jest! Chociaż chyba to nie jest ocean.
Chłopie, ja wchodzę w takie zakamarki tego cave'a.
Ej, mam papugę! Jak ją mogę tymi?
No chyba nasionkami, no, no, no.
Nasionami? Ta. Jedz. Jedz. No jeszcze więcej chcesz?
Ja nie mam nasion.
No ja mam w skrzynce, ale jestem daleko od wioski. No jedz więcej, jedz.
Jest!
Nazwę ją Gosia.
Jest!
Pa, pa, papuga Gosia. No nie, no ile ona je? Zaraz to nie będzie Gosia, tylko Grażyna. To będzie Gocha. No nie, dobra, jeszcze więcej potrzebuję. No ile ona tych nasion będzie jeść? Ty, no i uciekła mi Gosia. Gosia. Gdzie ty jesteś? Jest Gosia! Gosia, ile ty będziesz jeść tego? Ja mam dwa serduszka, nie? Gosia? Jest! I ona jest nazwana papuga. Ona ma znacznik nad głową, papuga.
Uuuu!
Dobra, usiądź mi na tym, na ramieniu.
Pół serca mam.
Dobra, idziemy. Gosia będzie, Gosia będzie z nami sobie żyła. Ja wracam do wioseczki. Ej, bo ja chyba zgubiłem nas. A nie, mam już, okej. Ja już widzę te schodki nasze. Jestem, witam serdecznie. Serdecznie.
No i co, to będzie na razie koniec dzisiejszego dnia, nie?
Chyba tak, moi drodzy. Żegnamy. Y, Widzimy się w drugim odcinku. Dzisiaj zrobiliśmy sobie sety żelazne i itemki. Mamy coś tam zbudowane.
Oraz rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy budowę naszej wioski.
Tak. W następnym odcinku najprawdopodobniej będziemy budowali domy. No i co?
Pa, do widzenia, widzowie.
Pa!